Pobłogosław ten sprzęt, który będzie służył do podnoszenia sprawności strażackiej, by nikomu w czasie tych ćwiczeń nikomu nic złego się nie stało. Przez Chrystusa Pana naszego.
Wszystkie?
No tak.
Najlepiej.
Szanowni Państwo, ja chciałbym jeszcze dodać, że ten stary sprzęt, który mamy po lewej stronie, już był, był niezgodny z regulaminem, który był zatwierdzony, regulaminem zawodów sportowo-pożarniczych zatwierdzonym przez Zarząd Główny Ochotniczej Straży Pożarnej, więc ten nowy tor przeszkód już jest zgodny z regulaminem.
To ten stary też.
Jest to już pełne wyposażenie, nawet oznakowania funkcyjnych, także tutaj druh Łacheta będzie miał okazję też wszystkich swoich sędziów na zawodach sportowych widzieć. I tak jak wspomniał druh Karol Proć, jest to element też sprawności fizycznej przygotowującej strażaków do takich efektywnych i niełatwych działań ratowniczo-gaśniczych.